Księga Rodzaju rozdział 38. W owym czasie Juda opuścił swych braci i wędrując ku Dolinie, zaszedł do pewnego mieszkańca miasta Ad-Dul-Lam imieniem Hira. Ujrzawszy tam córkę pewnego Kananejczyka noszącego imię Shua, wziął ją za żonę i zbliżył się do niej. Ona zaś poczęła i urodziła syna, któremu dano na imię Er. Potem jeszcze raz poczęła, urodziła syna i nazwała go Onan. A gdy znów urodziła syna, Dała mu imię Szela Ten zaś jej poród nastąpił w Kezib Juda wziął dla swego pierworodnego syna Era, żonę imieniem Tamar Ponieważ Er, pierworodny syn Judy Był w oczach pana zły Pan zesłał na niego śmierć Wtedy Juda rzekł do Onana Idź do żony twego brata I dopełnij z nią obowiązku szwagra A tak sprawisz, że twój brat Będzie miał potomstwo Onan wiedząc, że potomstwo nie będzie jego Ilekroć zbliżał się do żony swego brata, unikał zapłodnienia, aby nie dać potomstwa swemu bratu. Złe było w oczach Pana to, co czynił on i dlatego także na niego zesłał śmierć. Wtedy Juda rzekł do swej synowej Tamar, zamieszkaj jako wdowa w domu swego ojca, aż do czasu, gdy dorośnie mój syn Szela. Myślał jednak, niech nie umrze on również jak jego bracia. Tamar odeszła i zamieszkała w domu swego ojca. Po wielu latach umarła żona Judy, córka Szuły. Juda po zakończeniu żałoby udał się wraz ze swym przyjacielem Abdullamitą imieniem Hira do Timny, gdzie strzyżono jego owce. A gdy powiedziano, Tamar, teść swój idzie do Timny, aby strzyć swoje owce, zdjęła z siebie szaty wdowie, nałożyła zasłonę i okrywszy się nią szczelnie, usiadła przy bramie miasta Enaim, które. Leżało przy drodze do Timny. Wiedziała bowiem, że choć Szela już dorósł, nie ona będzie mu dana za żonę. Kiedy Juda ją ujrzał, pomyślał, że jest ona nierządnicą, gdyż miała twarz zasłoniętą. Zboczywszy ku niej z drogi rzekł, pozwól mi zbliżyć się do ciebie. Nie wiedział bowiem, że to jego synowa. ona zapytała, co mi dasz za to, że się zbliżysz do mnie. Powiedział, przyślę ci koślątko ze stada. Na to ona, ale dasz mi jakiś zastaw, dopóki nie przyślesz. Zapytał, jaki mam ci dać zastaw? Rzekła, twój sygnet z pieczęcią, sznur i laskę, którą masz w ręku. Dał jej więc, aby się zbliżyć do niej. Ona zaś stała się za jego sprawą brzemienna. A potem wstała i odszedłszy, zdjęła z siebie zasłonę i przywdziała swe szaty wdowie. Gdy Juda posłał koźlątko przez swego przyjaciela, Lamitę, aby odebrać zastaw od owej kobiety, ten jej nie znalazł. Pytał zatem tamtejszych mieszkańców, gdzie w Enaim jest ta nierządnica sakralna, która siedziała tu przy drodze. Odpowiedzieli: Nie było tu żadnej nierządnicy sakralnej. Wróciwszy do Judy, rzekł: Nie znalazłem jej. Także tamtejsi mieszkańcy powiedzieli: Nie było tu żadnej nierządnicy sakralnej. Wtedy Juda rzekł: Niech sobie zatrzyma. Obyśmy się tylko nie narazili na kpiny. Przecież posłałem jej koźlątko, ty zaś nie mogłeś jej znaleźć. Po około trzech miesiącach doniesiono Judzie, twoja synowa Tamar stała się nierządnicą i nawet stała się brzemienna z powodu czynów nierządnych. Juda rzekł, wyprowadźcie ją i spalcie. A gdy ją wyprowadzono, posłała do swego teścia i kazała powiedzieć, jestem brzemienna za sprawą tego męża, do którego należą te przedmioty i rzekła, Rozpoznaj, proszę, czy je są. Ten sygnet z pieczęcią, sznur i laska. Kiedy zaś Juda rozpoznał je, rzekł. Ona jest sprawiedliwsza ode mnie, bo przecież nie chciałem jej dać. Szeli, memu synowi. Potem Juda już więcej z nią nie żył. A gdy nadszedł czas jej porodu, okazało się, że będzie miała bliźnięta. Kiedy zaczęła rodzić, jedno z dzieci wyciągnęło rączkę. Położna, zawiązawszy na tej rączce czerwoną tasiemkę, rzekła... Ten przyjdzie na świat pierwszy, ale cofnęło ono rączkę i wyszedł z łona jego brat. Wtedy położna powiedziała, dlaczego przedarłeś się przez to przejście. Dano mu więc imię Perez. Gdy po nim urodził się jego brat, na którego rączce była czerwona tasiemka, nazwano go Zerach.